Cześć wszystkim. Dziś chciałem Wam przedstawić Peugeota pięćset osiem. Prezentacja nietypowa, bo auto niestety już zadatkowane. Klient z polecenia od pana Daniela. Dziękuję serdecznie panie Danielu za polecenie i pozdrawiam oczywiście. Pan Daniel dowiedział się, że mam, przyprowadziłem właśnie pięćset osiem. Zadzwonił do swojego znajomego pana Tomka. Pan Tomek przyjechał tutaj do mnie, kiedy jeszcze auto czekało na lakiernika. <clears throat> Pooglądał, zrobiliśmy jazdę próbną, no i tam po kilku dniach się pan Tomek zdecydował na zakup, więc według wszelkich znaków na niebie i ziemi on będzie właścicielem tego samochodu. Jutro finalizujemy sprawę. Dzisiaj jeszcze jadę na przegląd zerowy tym samochodem. W takim razie zapytacie, po co prezentacja? No prezentacja, postanowiłem, że ten filmik nakręcę z tego powodu, że nie miałem jeszcze pięćset osiem na moich filmikach, a ponieważ dość ładna sztuka się trafiła, no to postanowiłem, że Wam ją pokażę, bo tutaj jak widzicie fajna jest optycznie przede wszystkim, ładna felga, osiemnastka, ciemna szyba, fajnie kontrastująca moim zdaniem z kolorem samochodu, także wizualnie no mnie się auto osobiście bardzo podoba. Myślę, że panu Tomkowi <laughs> też się spodobało, no bo widziałem, że, że no skoro się zdecydował, no to chciało mu się spodobać i, i liczę, że, że będzie mu się dobrze sprawowało. <clears throat> Dlaczego auto czekało na... Aha, ale jeszcze powiem Wam, że no prezentację również zrobiłem z tego powodu, że jeśli Wam się spodoba ten samochód, to oglądajcie moje filmy, oglądajcie moje oferty. Pewnie w przyszłości jeszcze pięćset osiem będą u mnie, ponieważ interesuję się pięćset ósemkami, ciągle je, ciągle ich szukam, patrzę, oglądam, więc pewnie takie auto się kiedyś tam u mnie pojawi. Natomiast od razu Wam powiem, że tutaj silnik dwa zero diesel, sto czterdzieści koni i tylko, tylko jesteśmy trochę skazani tutaj na, na diesla. Ja tylko raczej będę, jeśli chodzi o pięćset osiem, poszukiwał dwa zero H D I, konkretnie sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt trzy konie, bo tutaj jeśli chodzi o e, silniki benzynowe, no to nie mamy za zbyt wielkiego wyboru, jesteśmy trochę na diesla skazani, mamy tu tylko motory robione w kooperacji z B M W jeden sześć V T I, a głównie jeden sześć T H P sto pięćdziesiąt sześć koni, które tu silniki no niestety nie cieszą się dobrą opinią, a co za tym idzie, są trudne w sprzedaży, choć jazda autem z takim silnikiem jest bardzo przyjemna, no ale niestety mm, Opinię mają bardzo złą, ja nie wnikam, czy to jest prawda, czy nie, nie, nie będę tu udawał eksperta. Muszą się wypowiedzieć ci, którzy jeżdżą autami z takim silnikiem. Ja wiem, że są trudne do sprzedaży, dlatego no tutaj raczej dwa zero H D I i tylko dwa zero H D I. dwa dwa jest też fajne, ale dwa dwa niestety akcyza, jak wiecie, u nas w kraju <laughs> jest bardzo wysoka i to sprawia, że koszty zakupu, koszty po prostu momentalnie rosną przy, przy takim silniku, więc chyba to nie ma sensu. Dlatego jeśli będą u mnie takie samochody, to najprawdopodobniej dwa zero H D I. I teraz pokażę Wam jeszcze szybko w środku, no bo tutaj prezentacja tylko poglądowa. Co było robione, bo wspomniałem Wam, że auto czekało na lakiernika. Rysa na przednim zderzaku u dołu, tu była wkuszka zrobiona i z tyłu na tylnej klapie były, była jedna dość głęboka rysa w tym miejscu, którą musiałem zamalować. Też wkuszka jest zrobiona na błotniku, przepraszam, na zderzaku tylnym również były dwie rysy i zderzak tylny również pomalowaliśmy, natomiast auto przyjechało tutaj z Niemiec całkowicie w oryginalnym lakierze. Te, te rysy, te, te, to oczywiście pan Tomek zaakceptował te rysy i powiem Wam jeszcze, że pan Tomek ode mnie oczywiście dostanie pełną dokumentację, a mianowicie zdjęcia tych rzeczy, które były malowane, tych elementów. Następnie również wyciąg P D F z historii, z historia serwisowa z jednego z portali do sprawdzania samochodów. Tam są archiwalne zdjęcia pojazdu, są przebiegi. Dostanie również ode mnie dokumentację, w jaki sposób auto zostało do Polski sprowadzone, że przyjechało na koła, że było nieuszkodzone ani blacharsko, ani również mechanicznie, że jechało tu o własnych siłach. Więc takie, taką dokumentację pełną ode mnie klient dostanie i każdy klient, który sobie zażyczy, też oczywiście dostaje do każdego auta ode mnie taką dokumentację. Teraz Wam pokażę jeszcze szybko wyposażenie. Szyby też wszystkie oryginalne są w tym samochodzie. Tu przodnia, gdzie tu, gdzie tu przód? Tam jest przód, już nie będę Wam pokazywał. Generalnie, generalnie wyposażenie tego samochodu, oprócz tego, że nie ma ksenonów i dużego ekranu nawigacji, to poza tym większość takich użytecznych rzeczy ma. Półskórzana tapicerka czarna, fotel przód, fotel, fotele przednie elektryczne, Bluetooth, z którego można również poprzez, z telefonu odtwarzać muzykę, nie tylko rozmawiać telefonem, port U S B, czujniki parkowania przód, tył, składane lusterka, klimatronik, podgrzewane fotele przednie. Takie mniej więcej tutaj mamy udogodnienia w tym samochodzie. Nie będę go już tutaj odpalał, bo nie ma to znaczenia. Pokażę Wam tylko zegary, jak chodzą. Bardzo ładne nagłośnienie, radio, wszystko bardzo tu fajnie działa, U S B, port yy, też. O. No i jeszcze Wam pokażę tak na szybko, że ma tutaj oczywiście pełną dokumentację, książka serwisowa yy, i niemieckie przeglądy, czyli T I F-y. Kilka tutaj jest tych przeglądów, przebiegi, po prostu przebieg udokumentowany, jak to tylko jest możliwe. Także wszystko w oryginale. Te wszystkie dokumenty oczywiście pan Tomek ode mnie dostaje, łącznie z tym, co Wam mówiłem wcześniej, w formie elektronicznej, zdjęcia, P D F-y. Wyłączę to radio. No tak, no i tyle. No co, nie ma co przedłużać. O, tempomat widzicie tutaj. No. Nie ma co przedłużać. Powiem Wam, powiem Wam tyle, że po prostu e, auto bardzo fajnie utrzymane jeszcze. E, właściciel poprzedni, a był nim e, Niemiec tureckiego pochodzenia, starszy pan, który od czterdziestu sześciu lat mieszkał w Niemczech. E, niezwykle uczciwy, niezwykle sympatyczny. E, założył jeszcze z przodu i z tyłu nowe klocki półtora miesiąca przed sprzedażą. Generalnie dbał, serwisował ten samochód cały czas, naprawdę dość skrupulatnie. No i, no i, no i tyle. Tyle wam mogę powiedzieć. Także zapraszam Was do oglądania moich filmów i do śledzenia moich ofert tam, powiedzmy, na Facebooku. Możecie sobie oglądać, co tam przywiozłem, przyprowadziłem. Na pewno, na pewno będę szukał kolejnych pięćset ósemek. No tutaj miałem farta. Ja muszę Wam powiedzieć, że diesla troszeczkę, każdego diesla, jak, jak chcę kupić diesla, to trzy razy się zastanawiam, ponieważ diesle naprawdę są ostatnio w odwrocie. Ciężko jest sprzedać diesla, ale tutaj no, ten silnik dwa zero H D I jest naprawdę bardzo dobrym silnikiem i trochę, tak jak mówię, w Peugeotach jesteśmy skazani na diesla, bo benzynowe silniki no, nie cieszą się nawet w połowie tak dobrą opinią jak te, te dieslowskie tutaj motory, które można śmiało polecić. No to tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne prezentacje. Na razie, cześć.